Choroba Alzheimera rozwija się około trzydziestu lat, z tym, że pierwsze dziesięciolecia są zupełnie bezobjawowe. W tym czasie pojawia się nadprodukcja amyloidu, tworzą się blaszki starcze w przestrzeniach międzyneuronalnych do momentu, momentu krytycznego ich stężenia i ilości nie ma żadnych objawów klinicznych. Pacjent choruje, o tym nie wie. W momencie tego uzyskania poziomu krytycznego dochodzi do patologii białka tau. Zaczyna się nadprodukcja i on wypełnia neurony, niszcząc je. Dochodzi do obniżenia, do obniżenia metabolizmu, do zaników istoty szarej mózgu, do zmniejszenia objętości całego mózgu i pojawiają się objawy już typowe dla choroby Alzheimera, czyli zaburzenia pamięci, zaburzenia zachowania i proces wtedy zaczyna być już jawny. I wchodzi się wtedy, pojawiają się właśnie te wszystkie zaburzenia pamięci. Jest problemem, dlaczego ilość amyloidu powoduje patologię białka tau. Brano pod uwagę działanie mikrogleju, który, jego aktywność, który jeżeli jest aktywny, to potrafi to białko tau zniwelować i nie pozwolić przejść z jednej komórki na drugą. I badania też trwają, bo wszystko to jest jak na razie mało poznane. W momencie, kiedy pojawiają się już objawy, wchodzi faza pierwsza, faza łagodna. Zresztą tych faz w piśmiennictwie jest kilka. Najbardziej popularne to są trzy. Zerowa to, o której mówiłam, ta bezobjawowa, aczkolwiek pierwsza faza też łagodna, często tłumaczona jest jako bezobjawowa. Trwa dwa do czterech lat. I tutaj zaburzenia pamięci są takie brane na karb wieku, czyli takiej starości, bo wiadomo, że w miarę fizjologicznego starzenia zostają zaburzone mechanizmy na przykład szybkiego przekazywania i odbierania i odtwarzania wiadomości zakodowanych w mózgu. Pacjent sobie przypomina, bo kiedyś było tak, pytanie, odpowiedź. A w pewnym wieku już, tym takiej późnej dojrzałości, to jest także pytanie i szukanie prawdopodobnie, gdzie ta odpowiedź jest. Wiem, że wiem, ale nie pamiętam. A pacjent sobie przypomina minuta, dwa godziny, często i tydzień. Natomiast u pacjentów w chorobie już Alzheimera w tej pierwszej fazie nie ma możliwości na przypominanie. On sobie nie przypomni, nie przypomni nazwisk, nie przypomni naz-, nazw leku, ma problemy z Podstawowymi słowami ma trudności z wypowiadaniem, w związku z czym często te osoby zaczynają się zamykać, nie ma kontaktu, unikają kontaktu z bliźnimi, z rodziną, z towarzystwem, zamykają się. Jeszcze jest też charakterystyczna rzecz, że pacjenci często w okresie no, fizjologicznego starzenia zgłaszają to, że na przykład coś planują, idą do pokoju i stają w miejscu, bo nie wie, po co tu przyszli na przykład. W momencie, kiedy wrócą w miejsce, z którego wyszli, przypominają sobie, po co szli. Są tak, to jest wynikiem zaburzonej uwagi, a nie zaburzeń pamięci. Natomiast właśnie w pierwszej fazie pacjenci z chorobą Alzheimera nie przypominają sobie. To już jest taki proces zamknięty. Po mniej więcej tych dwóch, czterech latach rozpoczyna się druga faza, która jest zdecydowanie poważniejszą. Sprawa nasila się, nasilają się zaburzenia zachowania, zaburzenia pamięci. Początkowo jest to tak zwana pamięć epizodyczna. Pacjent nie przyswaja sobie nowych wiadomości, nowych informacji, nowych słów, ba, zapomina nawet znaczenie tych, które kiedyś używał. Są większe problemy w kontaktach. Pacjenci zaczynają być tacy apatyczni, bez napędu żadnego, aczkolwiek smutku u nich nie do końca widać. Pojawić się mogą różne zaburzenia zachowania związane z tym, że zaczyna sobie nieraz zdawać sprawę, że jest mniej wydolny, więc są takie zespoły subdepresyjne praktycznie. Obniżony nastrój, ale bez smutku. Są napady agresji. Pacjenci nieraz mają tak zwane halucynacje wzrokowe, słuchowe, omamy wzrokowe, słuchowe. Bywają nawet momenty agresji, momenty takiego mm, czepialstwa się do rodziny, do znajomych. Mają problemy z podstawowymi funkcjami takimi dnia codziennego. Nie wiedzą, co to pilot, jak się nim posługiwać, nie wiem, karta bankomatowa i tego typu. Nawet przygotowanie posiłków zaczyna sprawiać im problemy. Objawy te wszystkie narastają, narastają, dochodzi do fazy trzeciej wówczas, kiedy pacjent nie jest już samodzielny, nie potrafi już być samodzielny, nie potrafi samodzielnie jeść, nie, nie wie jaka data, nie wie jak kto to jest, nie potrafi rozpoznać rodziny. Ma też takie momenty, że chodzi bez celu, gubi się. Później ta faza trwa krótko, bo druga około ośmiu lat, a ta już w zależności od ewentualnych powikłań trwa zdecydowanie krócej. Jest ona bardzo ciężka dla, dla pacjenta, dla rodziny, dla opiekunów. Pacjent najchętniej leży i nie porusza kończynami. I nie porusza dlatego, że ma niedowłady, tylko dlatego, że nie ma stymulacji. On nie wie o tym, że taka funkcja istnieje, nie pobudza mózgu.
Kończy się to niestety zawsze źle, niedobrze, bo dołączają się infekcje i zgon.